Cześć, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. W tym odcinku, no, odbanowali mi konto, więc pogramy sobie. No i się cieszę, że odbanowali mi konto. Czekałem chyba z 5, no w sumie przed 2 dni temu odbanowali mi konto. Niech to nagrywam 2 dni. Aha. Fajnie. I pomagamy wbić temu mety 39 tysięcy. Oho! Ale żebym dostał tą głową. Fajnie. No mnie robić. Niech ten... Haha. O, lak. Nie no. Kurczę, nie wyszło. Co miałem w planie. Dobra. Aha, jeszcze go w tą stronę odepchałem, serio. Fajnie. Co za Mortis. Trickshotuje. Dobra. W końcu mam co nagrywać po raz kolejny. Fajnie, jeden gadżet mi został. A. Pomocy. Ja, dobra. Bella i będzie robić. Wow. Dobra, odejdźmy. Nie, nie, nie. Pomocy. Dobra, wyszło na mi. Udało się. Nie. Dobra, ja ginę. Niestety. Dobra. I Tik to pewnie trafi. No, 100%. Oho! Oho!
Ale że to wyszło? Że go zabiłem? Zapomniałem, że ja nie gram z Quickiem. Dobra. Teraz by trzeba było tego Mortisa, no, ściągnąć. Więc przyszedł do mnie i się spokczył. Co za Mortis. XD. Zostaw piłkę. Co jest? Lagi! Dobra, wysuwam. Nie, dobra, ja padnę. Serio? Nie strzelą tego. Chyba nie. Kurde. Dobra, widzimy się w następnym meczu. Dobra, już jesteśmy w następnej gierce. Ja niestety gram bitem. No. Tak ustaliliśmy. Aha. Przeżyłem. Dobra. A, nie wiem, po co ja ty klikłem, no. Aj, mniejsza z tym, co zrobiłem. Nie trafił. Dobra, nice. Fajnie, że ból wychodzi. Aha, dobra, fajne. Fajne to było. Ach. Super. Ból nam wychodzi. O, dobra. Kończę to. Żartowałem. Wbito. Kurde, cały czas ta Rosa mnie spowalnia. Ta Rosa mnie denerwuje. Musi mu się udać. Nie uda mu się pewnie. 100%, no. Nie uda się. Dobra, wiedziałem. To było bez sensu. Widzimy się w następnej gierce. Dobra, jesteśmy w gierce. Następnej. Ja sobie wziąłem Surge'a. Przeżyłem, dobra piłka. Udało się, że nie trafili. No nie. Oho.
Ale tam się udaje. Nice. Dobra. Muszę się uleczyć. Dobra, idzie lepiej. Tym sercem. U. Aha, właśnie, ja się w ogóle nie odzywam. Po prostu się skupiam. No nie, no straciłem supermoce. Zdobędziesz piłkę. Proszę, dobra. Nie! Serio? Oho, kamperzy. Serio, nie użyło mi ataku? Nie, to jest hit, ataku mi nie użył. Strzeli. Nice. Dogryweczka. Tą Bibi trzeba wziąć, dobra. Nice. Widzimy się w kolejnej gierce. Albo już na ostatniej. Zobacz. Jednak jestem. Tutaj mamy Surge'a. I mamy pakiet odznak za darmo, więc go otworzymy. Nawet nie wiedziałem, że będzie coś. Aha! Super. Super jest ta Colette. Dobra, widzimy się w gierce. Ostatniej. Dobra, jednak nie ostatniej gierce, bo brakuje mu... Akurat brakuje mu dwie gry do 39k. Więc nagram je. Co tam? Nie no. Nie dość, że mi ulta nie użyło, to... Nie. Dobra, trzeba wygrać. Po prostu. Dobra, będzie dobra. Teraz jest... Oho, akurat użyłem ulta. I... Dobra, druga moc. Przynajmniej.
Oj, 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 jest przyps. Nie no, on będzie mnie gadżetował. Dobra, musiałem wybić. Dobra, nice, strzeliliśmy brameczkę. I zwycięstwo. O. Last gierka. Patrzcie. 8 pucharków mi brakuje. O, arcywróg B. Kozacki skin. No, zostaw mnie no. Kolejny Mortis. Super są te Mortisy. O, dobra. Tutaj zaraz, jak nie zultuję. No nie, no nie zdążyłem uciec. Ja. Trzeba to wygrać. Musimy się no, w sumie ja się staram. Gorzej z Michałem, bo on nie ma Star Powera. Wiecie, jak to teraz jest. Lepiej grać ze Star Powerem niż bez. Dobra. No nie, nie użyłem ulta. Super. Dobra, może się uda wygrać. Dobra, używam ulta i tak mi nic nie szkodzi. Uhu, super. Widź. Dobra, to jest RIP. Aha.
Dobra, widzimy się w gierce. Dobra, już jesteśmy. El Primo, Mortis i Jesse. Nie no, czuję się wolny jak ślimak. Ech. Niech mu dadzą buffa do szybkości, proszę. Jest! Uff. Nie, go nie, myślałem, że nie zabiję. Mhm. Zostaw go. Dobra. Tamten Mortis ich kieruje. Kieruje ich kierownicą. <sighs> Nie no. Mógł szybciej podać. Super. Super jest ten Michał. Nawet to miałem z nim grać. Nie. Super. Nawet gadżetów nie ma, serio. Boże. Gadżety wykorzystuję. Ja, Jezus, i tak już bym nie miał szans na nich. Dobra, jesteśmy w następnej gierce. A. Chyba to wam pokażę ostatnio, bo będzie ciężko. Przeżyłem. No i no fajne ma gadżety. Polecam. Ja. Dobra. Ostatnia gra i pokazuję ostatnią. Nie mam psychy już.
Kurde, no nie no. Super. Ja pierdzielę. Nie oddam meczu. Dobra, widzimy się w ostatniej gierce. Dobra, jesteśmy w ostatniej gierce, trochę minęło od tego. Niestety. Dobra, może się uda teraz wygrać. A, jak zwykle 56 HP. Dobra, idą z kontrą. PogChamp. No i co, to jest chyba prawdopodobnie ostatni meczek na odcinku. No ale trzeba go wygrać. Żeby był tym ostatnim. Dobra, 1-0. Jeszcze jedna bramka. Dobra, trzeba się skupić. Nice! Lecimy!
39 tysięcy wbił. Pokażę wam jego profil macie. I wam powoli przemina. Dobra, więc to tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnym. Pa, pa!